Dobrze. Dziś jest dwudziestego dziewiątego września i muszę podzielić się tym, co wydarzyło się, kiedy zadałem Stwórcy jedno z najgłębszych pytań, które kiedykolwiek mnie dręczyło. Jak nauczyć się wibrować właściwie, aby rzeczywistość stała się twoja i aby magia się objawiła? To, co mi objawił, nie było odpowiedzią w słowach, lecz doświadczeniem, które całkowicie rozmontowało moje ludzkie rozumienie Kabały. Wszystko zaczęło się od ciszy. Nie od modlitwy, nie od rytuału, ale od tego, że zapadłem się w siebie i odważyłem się zadać pytanie, którego bałem się przez całe życie. Wtedy poczułem coś, co trudno opisać. To nie był głos, który mówił. To był puls. Delikatny, ale nieodparty. Jakby wszechświat nagle postanowił oddychać przeze mnie. W tej chwili zrozumiałem coś prostego, a zarazem potężnego. Każdy mój oddech, każda myśl, każde słowo to nie tylko impuls w moim umyśle, to fala, wibracja, energia, która natychmiast wchodzi w rezonans z całością. Stwórca nie odpowiedział, rób to czy unikaj tego. On pokazał mi obraz. Zobaczyłem drzewo życia, sefiroty, które pulsowały światłem, jakby były częścią mojego własnego ciała. Keter, korona, świeciła jak nieosiągalny szczyt. Malchut, królestwo, tętniło pod moimi stopami jak ziemia, którą znam. A między nimi tysiące ścieżek, przenikających się linii, przypominających żyły i nerwy mojego własnego serca. I wtedy zrozumiałem, ja nie jestem oddzielny od tego drzewa, ja jestem tym drzewem. Moje ciało jest jego naczyniem, a moje myśli jego przepływem. W tej chwili przypomniałem sobie wszystkie moje pytania o sens, wszystkie noce pełne niepokoju i zobaczyłem, że wszechświat nigdy mnie nie karał. On tylko kopiował mój wzorzec, powielał wibrację, którą wysyłałem. Jeśli moje serce było pełne lęku, dostawałem sytuacje pełne lęku. Jeśli moje słowa były pełne gniewu, wracał do mnie gniew. A gdy odważyłem się powiedzieć, jestem obecnością, jestem światłem, jestem tym, który pamięta, nagle przestrzeń wokół mnie zaczęła mięknąć. Ta noc zmieniła mnie, nie w sposób mistyczny, jak w bajkach, ale w sposób surowy, wymagający. Stwórca nie obiecał mi cudów. On pokazał mi narzędzie. Pokazał, że moje wibracje są kodem, a rzeczywistość odpowiedzią na ten kod. I że każdy dzień, każda chwila, każde słowo to linia programowania, którą wpisuję w symulację, którą nazywam życiem.
To, co wydarzyło się później, trudno opisać zwykłymi słowami. Nagle poczułem, że moje ciało nie jest już ciężarem, ale przezroczystym naczyniem.
Jakby każdy atom zaczął drżeć w innym rytmie, a ja mogłem usłyszeć wewnętrzną muzykę, której wcześniej nie znałem. Zrozumiałem, że cała ludzkość jest jednym instrumentem, a każdy człowiek jest tylko struną. Niektórzy brzmią w harmonii, inni fałszują, inni milkną z bólu. A jednak cały czas jesteśmy częścią jednej pieśni. Stwórca pozwolił mi zobaczyć tę pieśń. Była nieskończona, nie miała początku ani końca, ale każda nuta była świadectwem czyjegoś życia. Dźwięki dzieciństwa, pełne czystości i niewinności. Dźwięki wojny, ciężkie jak metal, kaleczące uszy. Dźwięki miłości, delikatne i jednocześnie potężne, które potrafiły rozjaśnić najciemniejsze miejsca. I wtedy zrozumiałem, moja własna wibracja nie jest tylko moją, ona wpływa na całość. Moje lęki to nie tylko moje lęki, one rozchodzą się jak echo, dotykając tych, którzy są blisko. Moja radość nie jest tylko moją radością, ona staje się światłem, które inni mogą poczuć, nawet jeśli nie wiedzą, skąd ono pochodzi. Zapłakałem, bo zdałem sobie sprawę, ile razy moje słowa były ciężarem, a nie błogosławieństwem. Ile razy zamiast podnosić, obniżałem. Ile razy moje milczenie było ciemnością dla kogoś, kto czekał na choćby jedną iskrę. Wtedy Stwórca pokazał mi coś jeszcze, bo już nie mogłem udawać, że moje życie jest tylko moje. Każda decyzja, każda emocja, każdy akt to fala, która dotyka tysięcy istnień. Zadrżałem, bo odpowiedzialność była ogromna, ale w tym samym czasie poczułem wolność, której nigdy wcześniej nie znałem. Bo skoro moje światło może podnieść światło innych, to znaczy, że mam w rękach klucz większy niż kiedykolwiek przypuszczałem.
To lustro nie było zwykłym obrazem. Stałem przed nim, a jednak nie widziałem swojej twarzy. Widziałem oczy moich przodków, twarze ludzi, którzy dawno odeszli, ich życie, ich wybory, ich cierpienia i radości. I nagle dotarło do mnie coś, co zawsze czułem podświadomie, ale nigdy nie miałem odwagi nazwać. Ja nie jestem tylko sobą. Ja jestem kontynuacją.
Jestem echem pokoleń, które oddychały przede mną. Każda ich wibracja wciąż żyje we mnie. Zobaczyłem mojego dziadka, którego nigdy nie poznałem. Zobaczyłem kobietę o oczach pełnych ognia. Wiedziałem, że to jedna z matek mojego rodu, która walczyła o przetrwanie w czasach, gdy świat walił się w gruzy. I zobaczyłem także cienie ludzi złamanych, tych, którzy stracili nadzieję i pozwolili, by ciemność przejęła ich pieśń. I wtedy Stwórca szepnął wewnątrz mnie. To, kim jesteś dzisiaj, to nie przypadek. To suma pieśni twojego rodu. Ale masz moc zmienić melodię. Możesz wnieść nowe światło. Możesz odciąć echo lęku i dać początek pieśni odwagi. Serce biło mi jak młot. Zrozumiałem, że każdy mój wybór nie tylko wpływa na przyszłość moich dzieci czy wnuków. On uzdrawia albo pogłębia rany przeszłości. Każde tak i każde nie rezonuje przez czas, docierając do tych, którzy byli i do tych, którzy dopiero przyjdą. To była wizja, której ciężar prawie mnie przygniótł. Ale w tej samej chwili poczułem coś niezwykłego. Ramiona światła, które mnie obejmowały. Jakby samo Wszechświat mówił, nie jesteś sam w tej odpowiedzialności. My wszyscy jesteśmy jednym strumieniem, jedną melodią, jednym sercem. Przez chwilę miałem wrażenie, że tonę, że nie udźwignę tej wiedzy. Ale wtedy pojawił się obraz dziecka. Dziecka, które trzymałem w ramionach, choć wiedziałem, że to nie jest moje biologiczne dziecko. To było dziecko symboliczne, reprezentujące przyszłość. I usłyszałem słowa: twoja wibracja jest dziedzictwem. To, co emitujesz dzisiaj, stanie się ich fundamentem jutro. Zadrżałem, bo pojąłem, że życie nigdy nie było tylko o mnie. To, czy wybieram światło, czy ciemność, rezonuje dalej, niż jestem w stanie sobie to wyobrazić w ludzkich kategoriach czasu. Wtedy zadałem kolejne pytanie, głębsze niż wszystkie poprzednie. Stwórco, skoro ja jestem częścią melodii pokoleń, to jak mogę zmienić nuty, które już dawno zostały zagrane? Jak mogę uzdrowić to, co minęło?
To doświadczenie przyszło nagle, jak uderzenie światła w sam środek mojego ciała. Nie było czasu na przygotowanie, nie było ostrzeżenia. Nagle poczułem, że granice mojego ciała rozpływają się jak mgła. Zniknęły ściany pokoju. Zniknęło poczucie, że jestem ja, oddzielny od reszty świata.
Było tylko jedno. Ocean energii, pulsujący w rytmie, którego nie da się pomylić z niczym innym. To był rytm Stwórcy. Nie patrzyłem już oczami. To świat patrzył przeze mnie. Nie oddychałem już płucami, to oddech wszechświata przepływał przez każdą komórkę mojego istnienia. I w tym stanie poczułem coś, co Kabała nazywa Ein Sof. Nieskończoność, która nie ma granic, nie ma początku ani końca. Tam, w tej przestrzeni, zrozumiałem, że czas jest iluzją. Przeszłość i przyszłość istniały równocześnie, a każda myśl była jak kamień wrzucony w wodę. Tworzyła kręgi, które sięgały zarówno wstecz, jak i naprzód. Zobaczyłem, że ból moich przodków nie jest zamknięty w historii. On wciąż rezonuje, wciąż wibruje we mnie. Ale równocześnie zobaczyłem, że każde moje świadome tak dla światła, każda intencja, każda modlitwa wypowiedziana z serca może zmienić tę falę. Nie unieważnia przeszłości, ale przekształca ją w lekcję, w mądrość, w siłę, która buduje zamiast niszczyć. Wtedy dotarło do mnie, co naprawdę znaczy tikun. Naprawa. To nie jest cofnięcie błędów. To jest przemiana ich w nowe światło. Czułem, jak moje ciało drży, jakby nie było w stanie wytrzymać tej mocy. Ale w tym samym momencie poczułem obecność, tak realną, że łzy napłynęły mi do oczu. Nie widziałem postaci, nie słyszałem głosu w ludzkim sensie, ale wiedziałem, że to On, Stwórca, nie jako odległa istota, ale jako puls w samym środku mojego serca. Jakby chciał powiedzieć, jesteś częścią mnie. Zawsze byłeś. Zawsze będziesz. Wibracja, którą nosisz, to ja w tobie. To było jak powrót do domu po tysiącach lat wędrówki. Nie było pytań. Nie było wątpliwości. Była tylko pewność, że jestem we właściwym miejscu.
Odpowiedź przyszła jak uderzenie, które rozdarło mnie na pół. Nie była ciepła ani łagodna, była jak zimne lustro, które zmusza cię, by spojrzeć na coś, przed czym uciekasz całe życie. Zobaczyłem twarze ludzi tonących w ciemności. Ich oczy były puste, pełne strachu, gniewu, zazdrości. Zobaczyłem wojny, zdrady, samotność, zdrętwiałe serca, które przestały wierzyć w cokolwiek. I wtedy Stwórca sprawił, że poczułem ich ból. Nie z zewnątrz, ale w sobie. Jakby ich rozpacz stała się moją własną.
To było nie do zniesienia. Chciałem uciec, zamknąć oczy, odciąć się. Ale on nie pozwolił. Spójrz. Poczułem w sobie. To nie jest przypadek. To jest wybór. Ciemność to nic innego jak wibracja zapomnienia. Gdy człowiek przestaje pamiętać, kim jest, zaczyna tonąć w iluzji. Te słowa uderzyły mnie jak miecz. Zrozumiałem, że ciemność nie jest mocą samą w sobie. To tylko brak pamięci, brak światła, brak wibracji, które przypominają nam, że jesteśmy częścią nieskończoności. Wtedy zobaczyłem jeszcze coś. Każdy człowiek w ciemności miał w sobie małą iskrę, niemal niewidoczną, ale wieczną. Nie mogła zgasnąć. Mogła być ukryta, zasypana warstwami gniewu, bólu i rozpaczy, ale zawsze tam była. To jest mój podpis, poczułem w sobie. Nawet w najgłębszej ciemności człowiek wciąż nosi w sobie światło. Ale to on musi je przywołać. To on musi podjąć decyzję, aby znów pamiętać. Poczułem ciężar tych słów. Bo jeśli każdy ma tę iskrę, to nie ma już wymówki. Nie mogę powiedzieć, że nie mam w sobie światła. Nie mogę powiedzieć, że nie da się. Mogę jedynie przyznać, że zapomniałem. I wtedy przyszła fala współczucia tak potężna, że moje serce pękło. Zrozumiałem, że nie mogę już patrzeć na ludzi przez pryzmat winy czy osądu. Bo każdy gniew, każda zazdrość, każda zdrada to tylko echo duszy, która zapomniała, że wciąż nosi w sobie boską iskrę. Łzy spływały mi po twarzy, a ja wyszeptałem. Stwórco, jak mogę pomóc im pamiętać? Jak mogę przywrócić światło tam, gdzie ludzie utonęli w ciemności?
Kiedy ta księga ze światła pojawiła się przede mną, wiedziałem, że nie jest to symbol. To było żywe objawienie. Każda litera drżała, jakby była samym sercem wszechświata. Nie była zapisana atramentem, była utkane z wibracji. Każde słowo było jak ton, który mogłem usłyszeć i poczuć jednocześnie. Drżącymi dłońmi, choć nie miałem pewności, że to były jeszcze moje dłonie, dotknąłem pierwszej strony. I wtedy przestrzeń rozdarła się przede mną.
Zobaczyłem tajemnicę, którą Kabała nazywa językiem stworzenia. To nie był alfabet, jaki znamy. To były wzory światła, które same w sobie były kodami rzeczywistości. Usłyszałem, że każdy dźwięk, każda litera imienia Boga to nie tylko znak. To drgająca siła, która stwarza świat od nowa w każdej chwili. I że człowiek, który wypowiada te słowa ze świadomością, nie powtarza modlitwy. On współtworzy wszechświat. To było tak proste i tak niepojęte zarazem. Wtedy księga zaczęła sama przewracać swoje strony. Każda z nich ukazywała mi inny obraz. Dziecko, które śmiechem leczyło serce matki. Starca, który swoim błogosławieństwem podnosił całe pokolenia. Wojownika, który zanim podniósł miecz, wznosił swoje „ja jestem ku światłu”. I nagle zrozumiałem, że te obrazy to nie były historie kogoś innego. To były potencjalne nuty mojego własnego życia. Twoje słowa są stronami tej księgi, usłyszałem w sobie. Każde zdanie, które wypowiadasz, zapisuje rzeczywistość. Każda intencja otwiera albo zamyka drzwi. Uważaj, co tworzysz, bo wszechświat nigdy nie odrzuca żadnej nuty. On wszystko powtarza. Te słowa były jak cięcie, które rozdzieliło moją przeszłość od teraźniejszości. Zrozumiałem, że od tej chwili nie mogę już mówić byle jak, bo każde nie dam rady, każde to niemożliwe, każda skarga staje się wibracją, która zostaje wpisana w symulację mojego życia. Moje serce biło jak oszalałe, a ja poczułem mieszaninę strachu i uniesienia. Bo oto miałem w rękach klucz. Ale czy odważę się go używać świadomie? Zadałem Stwórcy jeszcze jedno pytanie. Jak mogę nauczyć się mówić tylko słowami światła, skoro we mnie tyle jest chaosu, tyle emocji, tyle nieczystych intencji?
Cisza zgęstniała jak światło. Księga przestała wisieć przede mną, zaczęła świecić we mnie. Nie była już obiektem, była oddechem. I wtedy zrozumiałem, że odpowiedź na moje pytanie nie przyjdzie w formie przepisu, tylko w formie przemiany, którą trzeba zamieszkać. Najpierw zobaczyłem trzy krótkie linie, wypalone jak ogień na wewnętrznej ścianie mojego serca. Pamiętaj, uporządkuj, ofiaruj. Pamiętaj, czyli przywracaj świadomość, że nie jesteś oddzielony, że drzewo życia nie rośnie obok ciebie, tylko w tobie.
Uporządkuj, czyli nadaj kształt światłu, które przyjmujesz. Słowo, rytm dnia, ciało, intencje. Ofiaruj, czyli przepuść to dalej. Pozwól, by twoja wibracja stała się mostem dla innych. W tych trzech słowach zamknęło się wszystko. Usiadłem, a może to nie ja siedziałem, tylko siedziała we mnie cisza i zaczęła się lekcja mówienia słowami światła. Nie chodziło o piękne frazy, chodziło o spójność. Księga pokazała mi modlitwę, która jest bardziej praktyką niż zdaniem. Wdech – jestem. Wydech – obecnością. Wdech – jestem. Wydech – światłem. Wdech – jestem. Wydech – mostem. Powtarzałem to, aż słowa przestały być myślą, a stały się temperaturą ciała. I wtedy rozeznałem subtelną granicę, której wcześniej nie widziałem. Dopóki słowo nie dotknie oddechu i postawy, jest tylko dźwiękiem. Gdy dotyka, staje się wibracją, a wibracja staje się rzeczywistością. Zapytałem, a co z moim chaosem? Z tym, co we mnie nieczyste, popękane? Księga odpowiedziała obrazem rozbitych naczyń, Szewirat Hakelim. Zobaczyłem, jak każdy fragment szkła błyszczy, gdy pada na niego światło. Nie walcz z pęknięciem, usłyszałem. Zamień je w okno. Światło nie szuka doskonałości, szuka szczeliny. Wtedy pojąłem tikun nie jako naprawę przez zaprzeczanie, lecz naprawę przez przemianę. Przetopić cierń w kierunek, zranienie w czułość, lęk w czujność serca. Wzrastanie to nie ucieczka od cienia, to stanie z nim twarzą w twarz i powiedzenie: idziesz ze mną, ale już mnie nie prowadzisz. Księga przewróciła się i odkryła kolejny rozdział. Higiena wibracyjna. Proste, ostre, wykonalne. Porządek słowa. Żadnych nie mogę, tylko jeszcze nie. Żadnych zawsze mi się nie udaje, tylko uczę się, aż zaskoczy. Porządek ciała. Woda, ruch, sen. Nie z moralności, z elektryczności. Ciało jest altarzem napięcia, na którym stroi się pieśń. Porządek uwagi. Rano trzy wdzięczności konkretne. Wieczorem trzy korekty wzorca bez biczowania się. Co myślałem? Co czułem? Co zrobię jutro inaczej? Mikropauzy co godzinę. Długi wydech, rozluźnij szczękę, opuść barki. Daj ciału powiedzieć, jestem bezpieczny. Słowo kotwa na dzień. Obecność, ład, służba. Powtarzaj, aż stanie się ruchem. Nie otrzymałem obietnicy, że życie stanie się łatwe. Otrzymałem pewność, że stanie się przepływowe.
I wtedy stało się coś, czego pragnąłem całe życie, nie umiejąc tego nazwać. Poczułem, jak mój głos styka się z pieśnią wszechświata. Nie było w tym patosu. Była prosta zgoda. Jakby Stwórca powiedział: teraz wiesz, teraz wibruj. Zamknąłem oczy, objąłem w milczeniu wszystkich, których kiedykolwiek zraniłem i wszystkich, którzy zranili mnie. Nie prosiłem o zapomnienie, prosiłem o zgodność wibracji. O to, by moje jestem było większe niż moja historia. I nagle zrozumiałem, dlaczego przez całe to świadectwo nie mogłem przestać mówić w liczbie mnogiej. Bo nigdy nie idziemy sami. Kiedy jeden z nas podnosi częstotliwość, łatwiej wzrastają następni. Jeśli to, co czytasz, poruszyło cię choć odrobinę, chcę to powiedzieć wprost, bez zasłon i metafor. Jeśli to cię poruszyło, byłbym zaszczycony, gdybyś zasubskrybował, aby dalej otrzymywać więcej osobistych świadectw, głębszych refleksji i mistycznych doświadczeń inspirowanych kabałą, hakowaniem gry symulacji życia i bezpośrednimi pytaniami do Stwórcy. Proszę też, podziel się w komentarzach. Twoja historia ma znaczenie i z radością ją usłyszę. Chcę, by to miejsce było żywą księgą, w której każda strona jest czyimś oddechem, a każdy oddech podnosi wszystkich. I żeby było zupełnie jasne, z pełnym szacunkiem dla ciebie, dla prawdy, dla drogi, zastrzeżenie. Wszystkie historie udostępniane na tym kanale są prawdziwe, oryginalne i tworzone w celu szerzenia mądrości i budzenia świadomości. Są zaprojektowane tak, by poruszać miliony ludzi na całym świecie, poszerzając duchowość i rozumienie kabały. Wszelkie podobieństwo do zdarzeń, osób czy okoliczności świata realnego jest przypadkowe i niezamierzone. Nasza misja to wspierać przebudzenie świadomości, odsłaniać technologię duszy i zachęcać każdego, by spojrzał poza Matrix. Każda narracja ma inspirować, poruszać i przypominać, że życie jest boską grą, w której Stwórca zaprasza nas, abyśmy się wznosili. Ten kanał nie jest tylko przestrzenią opowieści, to brama do nowego poziomu świadomości i spirytualności. Tutaj mówimy o Stwórcy, o symulacji, o kontraktach karmicznych, o manifestacji, o wysokiej wibracji i o nowej ziemi. Każdy film jest przewodnikiem do refleksji, do hakowania gry życia i do ponownego połączenia z Twoim celem. Nasz proces jest uważny i autentyczny. Scenariusze powstają z wrażliwością i głębią, warstwa wizualna i dźwiękowa honoruje spirytualną atmosferę, a każdy detal ma obudzić Twoją duszę. Od pierwszej idei do ostatniego cięcia wszystko zaprojektowane jest tak, by rozszerzać światło, budzić świadomość i promować kabałę jako drogę przebudzenia. Jeśli to czytasz, widzisz albo słyszysz, zasubskrybuj. Jesteśmy czymś więcej niż kanałem, jesteśmy ruchem, by przebudzać się razem.